Ruszanie, hamowanie, jazda na luzie, hamowanie silnikiem, zatrzymanie. Zgodnie z techniką kierowania podczas ruszania należy najpierw zwiększyć obroty silnika i dopiero wówczas rozpocząć włączanie sprzęgła poprzez płynne odpuszczanie jego pedału. W ten sposób ruszymy dynamicznie i unikniemy zgaśnięcia silnika. Jeżeli nie ma potrzeby nagłej zmiany prędkości, hamować należy przede wszystkim przy użyciu silnika, przewidując wcześniej sytuację na drodze. Do najczęściej popełnianych błędów należy nadmierne i często nieprzemyślane korzystanie z hamulca roboczego, co powoduje w przypadku włączenia się świateł stop reakcję kierowców jadących z tyłu, którzy również zaczynają hamować. Jazda w ruchu drogowym. Poruszając się w ruchu drogowym należy właściwie dobierać biegi do prędkości pojazdu. Zgodnie z zasadami ekodrivingu należy je zmieniać w samochodzie osobowym w przedziale od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy sześciuset obrotów silnika. Niestosowanie się do tej zasady powoduje przede wszystkim wzrost zużycia paliwa, czyli podniesienie kosztów użytkowania pojazdu oraz ma negatywny wpływ na środowisko. Zgodnie z aktualnymi przepisami kierującego pojazdem obowiązuje ruch prawostronny. Niewłaściwe jest poruszanie się na przykład jezdnią z trzema pasami ruchu w jednym kierunku przez dłuższy czas lewym bądź środkowym pasem, jeżeli prawy pas jest wolny. Prawy pas nie jest pasem wyłącznie dla autobusów i samochodów ciężarowych, o czym zapomina wielu kierujących. W przypadku złego stanu nawierzchni wszelkie ubytki w jezdni zaleca się w bezpieczny sposób ominąć. W sytuacji, gdy jest to niemożliwe, w momencie wjechania na przykład w dziurę nie powinno się hamować bądź gwałtownie przyspieszać. W skrajnych przypadkach może to bowiem doprowadzić nawet do uszkodzenia pojazdu. W sytuacji, w której kierowca widzi, że nie uda się ominąć nierówności, powinien starać się dostosować wcześniej bezpieczną prędkość i z nią przejechać najgorszy odcinek drogi. Zachowanie w nagłych sytuacjach na drodze. W przypadku nagłych sytuacji w ruchu drogowym, na przykład wtargnięcia pieszego na jezdnię w miejscu niedozwolonym, jeżeli nie ma możliwości zatrzymania pojazdu, należy instynktownie rozpocząć manewr omijania. Kierujący powinien pamiętać, że droga hamowania zależna jest od prędkości i stanu nawierzchni. Długość drogi hamowania w przypadku jazdy z prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę wynosi około czternastu metrów, a w przypadku jazdy z prędkością siedemdziesięciu kilometrów na godzinę wzrasta dwukrotnie. Z tego powodu szczególnie ważne jest, aby poruszać się zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Zachowanie wobec pieszych. Kultura jazdy.
Polskie przepisy prawa o ruchu drogowym nakładają na kierującego obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pieszym znajdującym się na jezdni. Pamiętać należy, że pieszy przechodząc przez jezdnię drogi poprzecznej, w którą zamierzamy wjechać, ma pierwszeństwo przed nami mimo tego, że nie ma w tym miejscu oznakowanego przejścia dla pieszych. Na skrzyżowaniach z sygnalizacją świetlną, skręcając w lewo lub w prawo na zielonym, pamiętajmy, że piesi na drodze, w którą skręcamy, również mają zielone. Przypomina nam o tym na większych skrzyżowaniach żółty migający sygnał. Wówczas powinniśmy się zatrzymać, nawet jeżeli piesi stoją jeszcze na chodniku. Najbardziej rażącym naruszeniem przepisów wobec pieszych jest omijanie pojazdu jadącego w tym samym kierunku, który zatrzymał się przed przejściem dla pieszych w celu umożliwienia im przejścia. Zbliżając się do takiego pojazdu, kategorycznie zabrania się go omijać. W przeciwnym razie skutki mogą być tragiczne. Pieszy ma także bezwzględne pierwszeństwo w takich miejscach jak strefy zamieszkania. Może poruszać się całą szerokością drogi, a kierujący pojazdami nie mogą przekraczać prędkości dwudziestu kilometrów na godzinę. Od niedawna w przepisach znalazł się zapis odnośnie obowiązku właściwego oznakowania pieszych poruszających się po zmierzchu poza obszarem zabudowanym. Dotyczy to wszystkich, którzy poruszają się drogą poza chodnikiem. Obowiązują ich widoczne elementy odblaskowe. Sposób sygnalizowania manewrów. Pamiętajmy, że używanie kierunkowskazów jest swego rodzaju komunikacją pomiędzy uczestnikami ruchu. Pamiętajmy, że używanie kierunkowskazów jest swego rodzaju komunikacją pomiędzy uczestnikami ruchu. Przepisy kodeksu drogowego w jasny sposób stanowią, że kierujący ma obowiązek sygnalizować wyraźnie i zawczasu każdy zamiar. Powtarzamy, zamiar zmiany kierunku jazdy lub pasa ruchu. Tuż po wykonaniu odpowiedniego manewru kierunkowskaz należy wyłączyć. Najczęstszym błędem oprócz braku włączenia jest włączenie kierunkowskazu w trakcie wykonywania na przykład zmiany pasa i to jeszcze jednym krótkim mrugnięciem żarówki. Prawidłowym jest w pierwszej kolejności włączyć kierunkowskaz, a dopiero później upewnić się, czy dany manewr możemy bezpiecznie wykonać. Pokażmy wszystkim, co mamy zamiar za chwilę zrobić. Wybór pasa ruchu i toru jazdy podczas przejeżdżania przez skrzyżowania. Na wielu skrzyżowaniach w ruchu miejskim istnieje możliwość skręcenia z dwóch pasów w jedną i tę samą stronę. Informują nas o tym umieszczone wcześniej znaki pionowe, jak też strzałki na jezdni. Pamiętać należy, że rozpoczynając manewr na danym pasie, wskazanym jest zajęcie jego odpowiednika na drodze poprzecznej. Brak konsekwencji w takim przypadku może doprowadzić do zajechania drogi prawidłowo jadącemu pojazdowi, a w efekcie nawet do kolizji.
Poruszanie się po drogach szybkiego ruchu, uwzględnienie warunków atmosferycznych i infrastruktury. W naszym klimacie coraz częściej pojawia się silny wiatr powodujący duże spustoszenie i szkody na drogach. Na drogach szybkiego ruchu montowane są więc tak zwane ekrany wiatrochronne, mające zapewnić ochronę podróżującym w tak skrajnych warunkach atmosferycznych. Pamiętajmy jednak, że przy wyjeżdżaniu ze strefy objętej takim ekranem należy stabilnie trzymać kierownicę, ponieważ w przeciwnym razie może dojść do niekontrolowanego zdmuchnięcia naszego pojazdu na sąsiedni pas lub pobocze. Kontrola czystości świateł, tablic rejestracyjnych i obecności płynu do spryskiwaczy szyb. W warunkach jesienno-zimowych, kiedy drogi są mokre, występuje topniejący śnieg i zalega wysypywana przez drogowców sól, nasze auto szybko ulega zabrudzeniu. O ile brudne elementy karoserii psują jedynie efekt wizualny, to zabłocone światła znacznie zmniejszają widoczność i mają negatywny wpływ na bezpieczeństwo jazdy. Warto co jakiś czas wjechać na stację benzynową, gdzie znajdują się wiadra z wodą i przemyć światła zarówno z przodu, jak i z tyłu, łącznie z tablicami rejestracyjnymi. Pamiętajmy również o regularnym uzupełnianiu w takich warunkach płynu do spryskiwaczy, którego zużycie bardzo się zwiększa. Jego brak może się okazać bardzo uciążliwy przy zaschniętej brudem szybie czołowej. Zachowanie się wobec rowerzystów. Na drogach można spotkać coraz więcej rowerzystów. Kierujący pojazdem powinien pamiętać, że jest obowiązany zachować szczególną ostrożność i ustąpić pierwszeństwa rowerzyście. Skręcając w drogę poprzeczną, pamiętajmy, by ustąpić pierwszeństwa rowerzyście jadącemu na wprost drogą, którą zamierzamy opuścić, a nie jak w poprzednim przypadku ustąpić pierwszeństwa jedynie na przejeździe dla rowerów. W miejscach, w których przecinają się kierunki jazdy roweru i samochodu, rowerzysta również powinien zwolnić i kierować się zasadą ograniczonego zaufania. Aby być dobrze widocznym, oprócz odblasków rower musi być wyposażony w czerwone, może być migające światło z tyłu i białe światło z przodu. Dla zwiększenia bezpieczeństwa używajmy też kasków rowerowych i strojów w jak najbardziej jaskrawych kolorach.